Tu ktoś jest, tu... Ten, co już do genów. Kurde, Sprint Burst, naprawdę? O, kolejna. Ej, ona mi totem niszczy! Jaja sobie ze mnie robisz. Nie ma niszczenia totemu. Ty chyba sobie kpisz ze mnie. Na, nice'u. Dowód mam? Kurde, uwielbiam tę postać. Uwielbiam tego killera, jest zajebisty. Gdzie jest osoba, która zniszczyła mi totem? Tu jest. Elo. Ja tylko bunuję totem dla osiągnięcia, zostaw. Nie! W kiju to mam. Niech sobie starą bunuję. Hmm. Dobra. Nie wiem, czy chcę ją gonić, bo ona całkiem dobrze tutaj ogarnia temat. Się zwróciła się. Jep. Spoko. Mam cię. Na kompie mam dziewięćdziesiąt, a na telefon... Okej. Telefon szybciej działa. Hehe. Widać postęp kruczycą? Oj tak, zdecydowanie. Zdecydowanie widać. Gdzie? Gdzie, gdzie? Tam kruki. Dobra. Ktoś idzie po Unhooka. Dobra. Okej. Mam cię. A ty gdzie? Czego byś chciała? Klap, klap. O, siemaneczko Maxi, witam serdecznie.
Ty tak serio. Klapu klap. Zaraz odgonimy tego surwa. Nie wiem, czy chcę od razu tę megę wieszać, bo ona może mieć D S a jeszcze. Yy... Tylko nie wiem, ile może mieć tego... Nie wiem, co tu się odbywa, ale ja nie będę narzekał. Jakby mnie nie było, to zagrajcie jednego beze mnie, spoko. Dobra. Na tym mi, na tym mi zależało, żeby... Okej. Żeby ją teraz podnieść, bo już powinien się D S skończyć. Na geniusz taktyki? Ta. Bez kitu. Znaczy może to był jej plan, no nie wiem. Może tak miało się skończyć. A, dobra, ty jesteś tu. Spoko. Tu palety nie ma, mistrzu. Tu palety nie ma, ziomek. Dead Hard. Dobrze. Dobre okno kappa, <laughs> jep. Zobaczmy, czy masz jeszcze D S a. David Klikacz? David Klikacz. Ruina dalej stoi. O, ona już nie żyje. Essa. Dobra. Już wiem, gdzie iść. I kruczki idą w moją stronę. Przynajmniej gdzieś tu szły. Nie wiem, gdzie są teraz. O, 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 I see you. Sprint burst. Można się było spodziewać po tym, jak zagrałaś. Mm, Okej. Już nauczona tym, jak ją dopadłem. Nie będzie tak robiła raczej. Paleta. Dobrze, bardzo dobrze. Yy, kolejny gen, okej. Co za... A żeby cię dopadł tyfus plamisty. No co za typ?
Ma tunel? On jest idiotą. On cały czas mnie goni i jedyne co ma z tego, to stratę czasu. Więc nie zamierzam go na razie gonić. Na krzywdę. Będzie trzeba. Jaki cymbał. Naprawdę, no po prostu cymbał. Inaczej się nie da określić tego gracza. Eee, gdzie ona poszła? Tam jest. A, tu jest ktoś inny, ale spoko. Czy to jest piwnianie? Hmm, chodźmy tam. Ruina zeszła. Ale ruina swoje w tym meczu zrobiła. Może jakieś choroby, upośledzenie ma. Chyba ma, chyba ma, tak mi się wydaje. Hmm. Zobaczmy, czy, czy ktoś gdzieś coś... Brawo, zrzuciłeś paletę. Ta, poświeć sobie. Siemanczko, Eo, witam serdecznie. Fuck. No lipa. Mm, do... Co ten typ? No dobra, ale kolejny leklikacz, który myśli, że jest fajny. Mm, musimy mu udowodnić, że nie jest fajny. Okej. Dobra. Mm, tu nie masz okna. A, tu masz okno. Wsadź mi... Co? Wait, what? Dobra, tam jest ziomek. Tam jest ziomek. No jest.
No nie, już się odgoniła od kruków. Najgorzej. Mam cię. Gdyby jeszcze jakoś dobrze ogarniali, znaczy oni jedynie co, no to gen rush mi robią, nie? A tak poza tym klikają latarkami. Give me call shot. A, dobra, to nie wiedziałem, że to ty. Latarka mi się odczepiła, pomyślałem sobie. Do jakich czasów doszło, że chcemy zabić kogoś za to, że ma chore kolana. No bez kitu. Okej. Kurde. Mm. Lipa. Aha, zrzucasz paletę. Spoko. Gdzie on poszedł? Tędy gdzieś? Excuse me? No tak, no przecież, gdzie może być taki typ? Gdzie może być taki cymbał? Leżysz. Jaki turniej? Wiesz co, Moins, będziemy mm, organizowali turniej w marcu i wszystkie szczegóły tak naprawdę masz na moim Discordzie. Taki turniej jak for fun. Jak chcesz, to zapraszam, można wystąpić. Takie pytanie, po co masz Into the Fog? A to jest taki hashtag, który podobno devsi sprawdzają. Jak ktoś chce być <laughs> hehe Fog Whispererem. Obstałem, że mnie i tak nigdy nie wezmą. E, bo ja mm, za bardzo krytycznie się odnoszę do tej gry, ale mam taki hashtag. O, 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 słyszałem, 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 słyszałem gdzieś. Gdzieś spadła. Gdzieś spadła, słyszałem ją. Elo? Co? No dobra. Spoko. Ten co typiarz.
No już, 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 już. No, fajny jesteś? Tak, tak, jesteś bardzo fajny, inteligentny i potrafisz y, trzymać y, klawisz. Bardzo mądrze, tak, tak. Gratuluję, cymbale. Musisz być tak miły jak na wyzwaniu pana Ewanora. Nie! Nie zgadzam się. Tak jak Truza dużo gadał? No, Truza dużo gadał i go wywalili z fogów, nie? No tak, wyczekamy do Esika, tak jest. David Deadhart i Hedon, dwa perki na wyczekanie ciekawe. No to też prawda. Ma swoje zdanie, tego nie wezmą? Pewnie nie, no ale cóż, cztery K G G, dobrze ci te kruki wychodzą. A czy oni też nie byli jacyś mm, ogarnięci? Ale bardzo mi się podoba yy, Kruczyca. Fakt faktem, że te kruki nie są najłatwiejsze, ale są mega fajne. Takie bardzo fun to play. A teraz ma bekę. Siemanczko Giazmo, witam serdecznie. Dobra, myślę, że już mogę cię podnieść. Podciągają cię jego nogi, jej nogi. Kruczycy, tak, zdecydowanie. I to jak tak seksownie palety niszczy.